A jednak pompa ciepła się spierniczyła. A zresztą zobaczcie sami.
Mężczyzna ma lepiej w życiu, bo tak, mężczyzna nie, nie, <laughs> nie rodzi dzieci, nie wychowuje dzieci, nie sprząta, nie pierze, nie gotuje, nie prasuje. Tylko co robi? YouTube'uje.
W takich warunkach nie można pracować.
Nie, nie mogę.
Możesz coś zrobić z tym dzieckiem? Dobra, idźcie na spacer, bo dzisiaj jest problem straszny do rozwiązania. Masz jakiś pomysł?
A pompa ciepła się zepsuła.
A masz pomysł, jak to rozwiązać w ogóle?
Jeszcze nie mam. Ale mój mąż jest złota rączka, to da radę.
No. Tak, nie podlizuj się, nie chcę się tego robić. A oto dzisiejszy pacjent. Tak, tak, kochani, to jest pompa ciepła. Co prawda w trochę innej formie, ale jednak pompa ciepła. I sytuacja jest taka, że to badziewie po trzech latach przestało suszyć. Nie wiem, co jest problemem. Mam takiego sprytnego szwagra, który dużo wie i będziemy próbowali to naprawić sami. Jak nie, to zamówimy sobie jakiś serwis. Ale najpierw zajrzyjmy, co jest, co może być nie tak. Nie wywala żadnego błędu. Może troszkę dłużej yy, suszy. Suszy to jest dużo powiedziane, bo pranie wychodzi mokre. Yy, a tak jak powtarzam, nie ma żadnego kurde błędu i nie wiem, nie wiem co tak naprawdę jest. No to lecimy z koksem. Okej. A skąd moje przekonanie, że to jest pompa ciepła, to zaraz wam pokażę. Jeszcze chwila. Mamy. O jest! Zobaczcie, co tu się dzieje. To, co się w ogóle wyrabia. To jest ten syf taki, który się zbiera podczas każdego suszenia. Tutaj ma taki filtr, do którego to się zbiera. Zresztą zobaczcie, po ostatnim suszeniu jeszcze zostało troszkę. I tego gówna, o takiego, zbiera nam się w cholerę. Muszę pójść po jakąś torebkę i będziemy to zbierali w jakąś torebkę, żeby syfu żonie nie narobić. Zobaczcie. No po prostu w cholerę. Poodkurzamy to trochę i zobaczymy, co z tym będzie dalej. Wszędzie, wszędzie ten pył jest. Tu jest taka szuflada, do której zbiera się woda.
A szwagier mówił coś o tym pasku tutaj, a zaraz będziemy oglądać dalej. Dobra. I niech ktoś teraz powie, że od suszarki ciuchy się nie niszczą. Ha, ha, ha. Oczywiście, że trochę się niszczą, bo tu jednak i temperatura wchodzi w grę, i to, że po tym bębnie to się trze, więc nie ma takiej opcji, żeby się nie niszczyły całkiem. Dobra. Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Zdejmujemy ten filtr. Pyk. A naszym oczom tam ukazuje się, uwaga, parowniczek. Nie jest jakoś bardzo zapchany. Teraz sobie go pooglądam z bliska jeszcze sam, bo jestem ciekawy, czy tam czasami gdzieś jakichś wycieków nie ma. Bo pierwszym takim podejrzeniem naszym jest, czy czasami ta pompa ciepła, która w nim jest zastosowana, jeszcze ma gaz, bo może być tak, że tego gazu już tam po prostu nie ma, nie? Żeby to ogarnąć lepiej, to ja muszę stąd ją wytargać, bo ta łazienka jest strasznie duża po prostu i nie mam w ogóle miejsca, żeby się dostać do tych wszystkich podzespołów, które chciałbym na początek oczyścić, tak jak wam powiedziałem, bo może tam są po prostu poprzypychane jakieś yy, kratki, bo z tyłu są takie kratki wentylacyjne jeszcze, więc trzeba to najpierw oczyścić, a później puścimy i zobaczymy, co się będzie działo. Ile kurzu tutaj z boku było? A tutaj oczom ukazuje się sprężarka. Sprężarka firmy G M C C, czyli w sumie prawdopodobnie żadnej firmy. Dalej mamy zawór rozprężny, a pod spodem, z tamtej strony, jest, że tak powiem, to, co nas najbardziej interesuje. Dobra, musimy trochę tu nakurzyć.
No tak wygląda ta suszarka z drugiej strony. Widzieliście, ile wyjąłem tego syfu pieprzonego? I to jeszcze jakieś mokre to w ogóle jest. Dobra. Dobra, słuchajcie, jak się bawić, to się bawić, rozbieramy dalej. Wyczyścić trzeba całą. Zdejmiemy jeszcze tą pokrywę. Co tu się mieści, bo się tak zastanawiałem, którędy ta woda z bębna płynie do... I już wiemy. Jeszcze jakiś syf. Aha, jak to idzie, to tutaj sobie wiatraczek, że tak powiem, podwiewa. Czyli taki, taki to system jest, słuchajcie. Dobra, wyczyścimy ją całą, spróbujemy ją złożyć, no bo myślę, że kurde, może to wcale nie jest coś zepsutego, tylko po prostu, kurde, zasyfiona była. Więc warto zaglądać też do takich rzeczy. Najbardziej intryguje mnie ta część. Tu chciałbym się dostać, bo tam siedzi parownik. No, więc jego trzeba wyczyścić. I to jest takie największe moje zadanie. Muszę się tu jakoś dostać. Poczyściłem co się dało. Poskręcałem boczki. Jedną, drugą stronę. Tam jeszcze ten parownik delikatnie przedmuchałem na tyle co się dało. Jeżeli ma być źle, to i tak będzie źle. A jeśli się udała naprawa, to wam o tym powiem jeszcze. To trochę syfu jest. Kurde, ile tego gówna. W cholerę wody się z niej wylało. Więc mam nadzieję, że to była jedna z przyczyn. Więc słuchajcie, o takie rzeczy jak zmywarkę, suszarkę też trzeba dbać. Trzeba zaglądać, gdzie się da. Żona miała piernicz. Rysy są. Podobno nie było, a są. Nie wiem. No ale nie będę z tego powodu płakał. Z drugiej strony nie ma. Żeby takie rzeczy używać do podpierania suszarki, no to jest po prostu zgroza. Pompo ma, pompo ma, siabada bada bada. E, mała, zrób tu, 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 kokoszeczka. Zrób tu, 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 tu. A po Zuzie chociaż przytul. Dobra, słuchajcie, zakładamy filtry. Te, które mają zbierać tutaj, że tak powiem, kurz. Zamykamy dolną część. Na razie nie zakładam góry, bo jestem ciekawy, jak ona pracuje, jak to będzie wszystko się tutaj odbywało.
I razy prawie że, prawie że równo stoi. Próbujemy ją podłączać, uwaga. Cicho. Nie wywaliło nic. Wybuchu nie było. To już jest jakiś plus. Przełożymy sobie pranko. Ile to moja żona do pralki wrzuciła, zobaczymy. Pewnie za dużo jak zwykle. Założymy to, ale to nie ma znaczenia w ogóle. Dlaczego nie ma znaczenia, już wam pokazuję. Dlatego, że ten wężyk czarny, który tam jest, o ten, który widzieliśmy też na wcześniejszych ujęciach, on idzie z tyłu. O, jeszcze trochę syfu się nazbierało. Wszystko mi się nie udało. To on tam idzie zamiast tego szarego. Ten czarny wężyk służy do tego, że tu nam się nalewa woda zamiast na odprowadzenie kanalizacyjne. Więc a my odprowadzamy kanalizacyjnie. Pooglądajmy, jak to działa. Bęben się kręci. Tam jeszcze syf jest. Trochę mnie to boli, ale trudno. No i zobaczymy. dwie godziny dwanaście. Nie wiem, czy widzicie, bo pewnie coś miga. dwie godziny dwanaście. Zobaczymy, czy wysuszy i jak wysuszy. Powiem wam, że mam zawsze jeden problem. Zawsze po składaniu zostają mi śrubki. Nie wiem, jak to jest zrobione, ale widocznie były niepotrzebne, skoro ich nie przykręciłem, bo te dwie są do tej klapy, która będzie założona. No i to rozumiem. A skąd się wzięły te dwie jeszcze? Tego nie wiem. Ale widocznie były nieistotne. Weź zobacz, bo ja sprawdzałem, chyba się wysuszyła.
Chyba tak, ale jeszcze jest trzydzieści minut.
No dobrze, no ale to skoro trzydzieści minut, a już jest prawie suche, to co się mężowi należy teraz?
Nawet trzydzieści osiem.
Co się należy mężowi w tym momencie powiedzieć?
Mogę ewentualnie herbatę zrobić.
A coś jeszcze powiedzieć?
Ja jestem na niego ogólnie obrażona, więc nie powiem mu nic. Ale chwała mu za to.
Chcę kontener przy szopie.
A po co ci ten kontener?
Na te, na worki, albo takie coś jak mają panowie, tylko że jeden.
No to nie będziesz segregował?
Nie.
Czemu?
Bo ja w szopie nie mam do segregacji, tylko mam zwykły ogólny, to chcę zwykły.
A co ty znowu tam robisz?
Nic.
Widzę, że już coś, coś rzeźbisz.
A z desek miała postać taka konstrukcja tamta, ale mi nie wyszło. No.
Oni i tak nie segregują, to daj mi to.
Może zaczną.
Nie, nie wierz w cuda. No możesz dać. Możesz dać.
A nie możesz sam zrobić takiej konstrukcji? Przy to proste jest.
Rób! Zapraszam deski morz.
Ptaszki ćwierkają. Pompa prawie nie chodzi. Wiosna idzie. Ty patrz, akurat się włączyła. Tym razem obyło się bez serwisanta. Słuchajcie, trzeba dbać o takie rzeczy. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Bardzo proszę o łapeczki w górę bądź w dół. Zachęcam Was oczywiście do subskrypcji kanału i zapraszam na kolejne filmy, a już następny w piątek. Serdecznie dziękuję i do zobaczenia, kochani. Dziękuję bardzo.